Dobra, zrobimy sobie u pana jeszcze szybciutko test na środki odurzające. W ciągu czterdziestu ośmiu godzin jakieś środki odurzające. Generalnie chodzi o to, żeby nam nie zaciągnęło na przykład przed dwóch dni. Bo wtedy niepotrzebnie byśmy jechali do szpitala.
Może zaciągnąć.
Proszę?
Może coś zaciągnąć.
No to zaciągnie.
I co to jest?
Czekaj, amfetamina.
To, to jest gładź.
Na szybie?
Tak, to jest.
Badań pan nie ma.
No, to niedobrze. A to jest ta fura w ogóle? Bo takie blachy są sfatygowane.
dziewięćdziesiąty siódmy rocznik. Interesowało.
B M W?
Tak. Dobra, jeszcze niech pan na chwilkę wyciągnie język. Jest jeszcze obraz języka. Dobra, i od wewnętrznych kącików policzków, czyli szeroko, nie chcę panu absolutnie po zębach jeździć. Nie nerwuję, będę delikatna, okej. Lepiej nie będzie.
Jest git.
Czekamy od ośmiu do dziesięciu minut. Trochę trzeba poczekać, ale...
A to jeszcze z pięć minut tak naprawdę do końca testu, nie?
Dobra.
A wyszło całkiem nieźle, nie?
Tak, panie Rochu, generalnie ja panu powiem, jak to będzie wyglądało. No w tym momencie popełnił pan przestępstwo, więc musimy pana zatrzymać.
To nie było dwa dni temu na pewno.
No dwa dni temu to raczej nie było, bo niemożliwe, żeby taka kreska wywaliła.
O, tu jest krecha jak...
Więc ja panu powiem, jak to generalnie wygląda. Eee, pojedziemy na krew. Po dwie godziny na genitalia, to potem będzie raczej pan wolny. Eee, więc mam nadzieję, że będzie pan spokojny. Będzie pan spokojny? No to dobra. No to w takim razie bym bardzo prosiła o wyjście na zewnątrz. Kajdanki, weźmiemy pana rzeczy, spokojnie. To zaraz się kolega tym zajmie.
Jasne.
Ogarniemy.
Do, do, do kolegi?
Mam ten, mam ten kluczyki. Yy, dobra, obróćmy się pan.
Proszę.
Na razie trzymam w tył. Panu jeszcze oczywiście zabezpieczę, żeby panu było ale wygodnie.
Mhm. Dobra, no to jest pan zatrzymany teraz. Do czasu zakończenia czynności.
Nie chcę panu wykrzywiać ręki, ale no niestety pan jest dosyć rosły chłop.
Dobra, ja muszę jeszcze pana sprawdzić jako zatrzymanego trochę inaczej.
Już?
To już nie będzie kontrola osobista.
Chyba że nic pan nie chce powiedzieć, to nie ma problemu. Już niech pan powie, że nic.
Dzisiaj było brane, bo tam dwie karty są i taka rulka świeżo uwalona.
Dobra, a co jest z tym zielonym? To jest tylko ten? Pokaż.
Marihuana i amfetamina.
O! Wspaniale. Pokaż. Ile tego jest?
Niedużo. Albo i nie.
Chodzi o jakieś zważalne ilości, a nie jakieś, wie pan, tak jak tutaj no skrawki jakiegoś na, na przykład, no, no.
Ślady po używaniu, więc to było, ale
Ho, ho, ho.
Co tam się dzieje?
Dużo.
Co się dzieje?
No.
Okej, tylko.
Kilkanaście doniczek z marihuaną.